Do Pana Jezusa przychodziło wiele osób, aby z Nim się spotkać, aby z Nim porozmawiać. Co to jest modlitwa? Jakie cechy posiada dobra modlitwa? Modlitwa to rozmowa człowieka z Panem Bogiem. Co zrobić, aby rozmowa była dobra? Obie strony muszą słuchać siebie nawzajem. Dlatego też, jeśli chcemy naprawdę modlić się, ważne, abyśmy mieli świadomość bliskości Pana Boga i tego, że On mówi do nas. Kiedy z Nim rozmawiamy, powinniśmy być otwarci wobec Niego. Dlatego modlitwa powinna być szczera, spokojna. Należy mówić prawdę, być otwartym na słowo, które kieruje do nas Pan Bóg. Dzisiaj spotykamy człowieka, który przychodził do Jezusa rozmawiać w nocy. Należał on do faryzeuszów, żydowskiego odłamu religijnego. Faryzeusze sprzeciwiali się Jezusowi, ponieważ wskazywał na ich zakłamanie w wyznawaniu wiary w Boga. Wiele przepisów prawa robili oni po to, aby się ludziom pokazać, czyli robili to na pokaz, by zademonstrować swoją pobożność, a nie z miłości do Pana Boga. W podręczniku macie fragment z Ewangelii Świętego Jana. Przeczytajcie go i posłuchajcie. Był wśród faryzeuszów pewien człowiek imieniem Nikodem, dostojnik żydowski. Ten przyszedł do niego, Jezusa, nocą i powiedział mu: Rabbi, wiem, że od Boga przyszedłeś jako nauczyciel. Nikt bowiem nie mógłby czynić takich znaków, jakie ty czynisz, gdyby Bóg nie był z nim. W odpowiedzi rzekł do niego Jezus: Zaprawdę, zaprawdę powiadam ci, jeśli się ktoś nie narodzi powtórnie, nie może ujrzeć Królestwa Bożego. Nikodem powiedział do niego: Jakżeż może się człowiek narodzić, będąc starcem? Czy może powtórnie wejść do łona swej matki i narodzić się? Jezus odpowiedział: Zaprawdę, zaprawdę powiadam ci, jeśli się ktoś nie narodzi z wody i z ducha, nie może wejść do Królestwa Bożego.
Nikodem był człowiekiem poszukującym prawdy. Miał wątpliwości, dlatego poszedł do Jezusa, by sobie je wyjaśnić. Nocne debaty były praktykowane przez żydowskich nauczycieli. Nie było więc to niczym dziwnym, że Nikodem również wybrał tę porę. Dostojnik żydowski chciał z Jezusem spokojnie porozmawiać. Podczas rozmowy okazało się, że nie mógł pojąć, czym jest powtórne narodzenie. Jezus wyjaśnił, że jeśli ktoś nie narodzi się z wody i z ducha, nie może wejść do Królestwa Bożego. To powtórne narodzenie, narodzenie z wody i ducha dla Królestwa Bożego, jest to sakrament Chrztu Świętego. Każdy z nas w tym momencie narodził się z wody i Ducha Świętego. Łaska Chrztu Świętego pomaga nam być dobrymi, ale musimy ją w sobie rozwijać. A rozwijamy ją przez modlitwę. Gdy się modlimy, jest w nas Królestwo Boże i budujemy to Królestwo Boże wokół siebie. Nie tylko wtedy, gdy bezmyślnie mówimy formułki modlitewne, ale gdy naprawdę modlimy się, gdy rozmawiamy z Panem Bogiem, czyli mówimy do Pana Boga i słuchamy Pana Boga. To przyjście Nikodema nocą było spowodowane tym, żeby miał spokój, żeby mógł spokojnie porozmawiać z Panem Jezusem. Dlatego podczas modlitwy trzeba mieć spokój. Na modlitwie powinniśmy mieć ciszę, mieć swoje miejsce, swój odpowiedni czas, żeby modlić się bez pośpiechu, żeby modlić się w skupieniu, żeby inne rzeczy, inne osoby nie rozpraszały nas w modlitwie. I modlitwa, tak jak to już było powiedziane, jest nie tylko mówieniem, ale też słuchaniem. Podczas modlitwy usłyszeć głos Pana Boga. Podczas modlitwy, aby była ta chwila ciszy, zastanowienia. Stając przed Panem Bogiem, Trzeba być nastawionym na słuchanie tego, co chce mi powiedzieć Pan Bóg. Z Panem Bogiem trzeba rozmawiać tak jak z każdym innym, bo to jest rozmowa z osobą. Czyli mówię Panu Bogu o swoich problemach, mówię o swoich sprawach, mówię o tym, czym żyję, co jest dla mnie ważne. Zapytajcie siebie, jak wygląda Twoja modlitwa? Jak często i gdzie się modlisz? Co przeszkadza Ci w modlitwie, a co pomaga Ci się modlić? Zwróć uwagę, jak wygląda Twoje miejsce, w którym się modlisz. Jak organizujesz sobie czas na modlitwę. Zadanie domowe z dzisiejszej lekcji. Weź księgę Pisma Świętego, pomódl się przez chwilę do Ducha Świętego i otwórz, i to miejsce, na którym otworzysz, przeczytaj. To jedno, dwa zdania. To jest to zdanie, które dzisiaj do Ciebie mówi Pan Bóg.